Siemano wszystkim, dawno się nie widzieliśmy, z tej strony SZTYMELO. Dzisiaj zrobimy sobie mały odcinek z przeglądu pająków plus karmienia. Miałem robić kilka innych odcinków, niestety czas jest jaki jest, nie jest niestety łaskawy dla nas. Tu w ogóle poznajcie Kądzia, tak został nazwany przez siostrę szwagra. To jest moja najukochańsza jaszczurka na chwilę obecną. Bardzo mądra, jak na Lamparciego. Uwielbia sobie do mnie przychodzić, siedzieć. Jak mam kaptur, to w ogóle w kapturze mi siedzi. Teraz wziąłem ją na chwileczkę. Także co, nie będziemy za dużo przedłużać. Lecimy, nie? Mamy sobie Hamori. Każdy wie, każdy zna. Wylinkę. Spójrzmy, jak zaatakuje Hamori. Czy będzie miała ochotę? Czy miał? No dawaj, dawaj. Nie świruj. Po wylince. Nie mów, że nie ma głoda. Dawaj, czekamy na atak. O tak. O tak, o to nam chodziło. Dokładnie tak. Może i ten atak mógłby wyglądać bardziej drapieżnie. A w ogóle nie wygląda, jakby miała ochotę zjeść, czy miał. Nie będziemy się pozwalać drewniakowi zakopywać. Jeżeli nie ma ochoty jeść, to nie ma problemu. Tu nam siedzi Sazimai. Podejrzewam, że będzie pajączek głodny. Stawia się. Nie chce zjeść. Zabunkrował się. O! Jednak, jednak dziabnął. Elegancko. No, tu mamy wystraszonego wagensika. Nie wiem, czego byczek się boi. Jak my tutaj tylko szamkę chcemy dać.
O, elegancko. Na ciebie zawsze, byku, można liczyć. Tutaj zawsze jest chęć zjeść. Podoba mi się to. Nie będziemy przedłużać. TikTok Vagans to każdy zna, prawda? Choć tak popularny, uważam, że jeden z piękniejszych pająków, nie? Cały czarny, czerwona dupka. Naprawdę mistrzostwo. Możemy zobaczyć, co jest blisko. Właśnie zaczyna sobie konsumować. Piękna bestia, piękna bestia. Bezapelacyjnie. I mamy dostęp do awikularii, awikularii. Spróbujemy jej coś podać. Spróbujemy nakarmić awikularię. O. Pięknie, ale się pięknie popisałaś nam, no niesamowity atak. No takiego ataku awikularii to ja jeszcze nie widziałem, drodzy moi. No kurde, to było niesamowite, nie? Nie no, mistrz, mistrz, przepiękny atak awikularii, awikularii, nie? No jestem przeniesamowicie zadowolony. Takiego czegoś jeszcze nie widziałem w jej wykonaniu, naprawdę. To było cudowne, nie? W ogóle jak możemy sobie ją pooglądać w pięknej krasie, no nie, no to jest coś niesamowitego. Nie przeszkadzajmy sobie przez chwilę w tym pięknym widoku. No czy to nie był fenomenalny atak? No mistrzostwo świata w wykonaniu awikularii. Spróbujmy dodać jeszcze kolor, kolorów. Ciekawe, czy się uda. Nie, no i tak jest. Widać, że jest prześliczna. Mam nadzieję, że on... Tu nam siedzi Irminia. Psalmopeusik ładnie. Jak jak te światło. Tak jak było tutaj, było chyba dobrze. I ona nam siedzi tu w rogu, dokładnie tu. I ja tego terrarium jeszcze tak naprawdę nie otwierałem od długiego czasu, ponieważ zrobiła sobie gniazdo tak, że ciężko mi było to otworzyć. Możemy dzisiaj spróbować to zrobić, nie? Zastanawiam się tylko, czy zrobić to powoli, czy szybko.
O. Nieważne jak, ważne, że dał radę. Także ja już ją tam widzę. Wylinka wyrzucona. Mam nadzieję również, że pani jest po wylince. Mam nadzieję, że to również jest pani. Wszędzie pani, pani. A potem same samce wychodzą. Oho, oho. Ewidentnie widać, że jest zainteresowana jedzeniem. Raczej nie będziemy musieli prosić. Tylko chciałbym to zrobić znowu tak fajnie jak z awikularią. O. Teraz. Może nie ma wielkiego szału, ale troszkę się nam pokazała, prawda? Może nie aż tak bardzo, ale widać, że jest niezwykle piękna, nie? Te kolory na nogach są bardzo intensywne. No ale seksować nie seksowałem, więc nie wiem, czy jest samiec, czy samica. W ogóle nie interesuje mnie to tak naprawdę zbyt bardzo do momentu, kiedy już pająk jest dojrzały, także niech sobie spokojnie żyje. No, jakbym cię mógł prosić już, żebyś do norki sobie... Szkoda, że na kamerce te kolorki tak nie oddają, nie? Bo naprawdę jest torpeda. Dobra, pajączek niech sobie spokojnie szamie. Razem z Kondziem dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Może następnym razem zrobimy przegląd emblephalów lamparcich, tym bardziej, że ostatnio próbowałem dopuszczać. Do tego jeszcze możemy sobie zrobić przegląd orzęsków. Razem z Kondziem dziękujemy i do zobaczenia następnym razem. Nara!